Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Kruchy kokosowy spód i mus jogurtowy. Tak bardzo skrótowo o dzisiejszym deserze. Składniki przygotowane są na formę o średnicy dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech centymetrów. Zaczniemy od składników kruchego ciasta. sto osiemdziesiąt gramów mąki, mąka pszenna, może być orkiszowa, sto gramów masła zimnego i pokrojonego, trzydzieści gramów cukru pudru, jedno żółtko, jedna, dwie łyżki zimnej wody, szczypta soli i dwadzieścia gramów wiórków kokosowych. Powtarzam składniki kruchego ciasta: sto osiemdziesiąt gramów mąki, sto gramów masła, masło zimne, prosto z lodówki i pokrojone, trzydzieści gramów cukru pudru, jedno żółtko, jedna, dwie łyżki zimnej wody, szczypta soli i dwadzieścia gramów wiórków kokosowych. Mus jogurtowy. Składniki: trzysta gramów gęstego jogurtu, jogurt bezsmakowy, czyli naturalny. Tutaj świetnie sprawdzi się jogurt typu greckiego. dwieście mililitrów śmietanki trzydziesto bądź trzydziestosześcioprocentowej do ubicia. trzy cztery łyżki cukru pudru. Można też dodać syrop klonowy zamiennie albo miód. Jedna łyżeczka soku z cytryny, pięć gramów żelatyny plus dwie łyżki wody. Powtarzam składniki musu jogurtowego: trzysta gramów gęstego jogurtu naturalnego, na przykład greckiego, dwieście mililitrów śmietanki trzydziesto bądź trzydziestosześcioprocentowej, trzy cztery łyżki cukru pudru. Można zamienić na syrop klonowy, można też dodać miodu, jeżeli lubią Państwo. Jedna łyżeczka soku z cytryny, pięć gramów żelatyny plus dwie łyżki wody. Do dekoracji przydadzą nam się świeże, sezonowe owoce i tutaj możemy wybierać w zależności, jaką porę roku Państwo będą przygotowywać ten deser. Maliny, borówki, figi, mango, porzeczki, jabłka, gruszki, śliwki. Wszystko, co Państwo lubią. Można użyć mieszankę owoców, można też zrobić jednoowocowy deser. Wykonanie. Zaczynamy od kruchego ciasta.
W misce łączymy mąkę, cukier i sól. Dodajemy zimne pokrojone masło, rozcieramy palcami, ewentualnie miksujemy, aż powstanie drobna kruszonka. Następnie dodajemy żółtko i wodę. Szybko zagniatamy ciasto, nie wyrabiamy długo. Zawijamy je w folię po wyrobieniu i wkładamy do lodówki na trzydzieści czterdzieści minut. Po tym czasie rozwałkowujemy i wykładamy formę, w której będziemy piekli nasz deser. Nakłuwamy widelcem i pieczemy. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni, czas pieczenia osiemnaście dwadzieścia pięć minut, aż ciasto będzie złociste. Po tym czasie wyjmujemy z piekarnika i studzimy. sto osiemdziesiąt stopni, temperatura nagrzania piekarnika, czas pieczenia od osiemnastu do dwudziestu pięciu minut. Mus jogurtowy. Przygotowanie. Żelatynę zalewamy wodą, odstawiamy do napęcznienia, następnie podgrzewamy, ale nie gotujemy. A podgrzewamy do momentu, aż żelatyna w całości się rozpuści. Ubijamy śmietankę z cukrem na sztywno, to już kolejny krok. W osobnej misce mieszamy jogurt z sokiem z cytryny. Dodajemy żelatynę do jogurtu i dokładnie mieszamy. Żelatynę dodajemy jak przestygnie, ale nie będzie tak stężała, żeby nie było ciężko rozmieszać naszą masę. Delikatnie łączymy z bitą śmietaną, najlepiej w dwóch, trzech turach. Wylewamy mus na wystudzony spód i wstawiamy do lodówki na trzy cztery godziny, a najlepiej na całą noc. I dowolnie dekorujemy. Dekorujemy świeżymi owocami, powtórzę, tutaj mamy ogromny wybór: maliny, borówki, figi, mango, porzeczki, jabłka, gruszki, śliwki, brzoskwinie i nektarynki też będą się nadawały do tego wypieku, oczywiście w zależności jaka pora roku i jakie owoce mamy dostępne, bo używamy świeżych owoców. Życzę smacznego. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to mus jogurtowy na kruchym kokosowym spodzie.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.